Dzień dobry. Witam Państwa bardzo serdecznie w pierwszym odcinku Salonu Nidzickiego. Ja nazywam się Anna Dąderewicz i będę przeprowadzała dla Państwa wywiady z bardzo znanymi i bardzo historycznymi tutaj osobami. Pierwszymi moimi gośćmi w pierwszym naszym odcinku jest prezes Miodosytni Nidzica, pan Zdzisław Bukowski i pan Filip Czepło, dyrektor do spraw sprzedaży. Panie prezesie, jak powstała historia Miodosytni w Nidzicy? Skąd w ogóle ten pomysł?
Miodosytnia w Nidzicy powstała w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku. Pomysł był pierwszego dyrektora tej firmy, który się nazywał Antoni Głowacki, wymyślił te, te miody. Receptury, które, receptury, które wymyślił, to one są stosowane do dnia dzisiejszego. Ja natomiast od najmłodszych lat byłem zainteresowany produkcją miodów pitnych, jak również innych trunków alkoholowych. I do tej pory kontynuujemy to, to branżę. Aktualnie produkujemy dosyć spory, no, sporo ilość tych miodów, jak również i innych, e, alkoholi mocniejszych. I w tej chwili nasza firma dosyć znacząco się rozwija na rynku polskim, jak również i zagranicznym. Jesteśmy eksporterami tego miodu do Chin, do Szwajcarii, do Anglii wódki eksportujemy, jak również pozyskujemy nowe rynki. Aktualnie w tej branży mojej bardzo istotną rolę odgrywa Filip Czepło, który w ogóle jest moim wnukiem. Jest to firma rodzinna i który się mocno tu zaangażował, chociaż sam mieszka w Warszawie, ale chce tutaj z tą, tą firmą wiązać jakieś duże nadzieje.
Rozumiem, że to będzie zastępca.
Miejmy tego nadzieję.
Że, te, że to, taką mamy nadzieję, że tutaj on będzie to przejmował tą firmę, on będzie kierował tą firmą, ponieważ ja już mam swoje lata i w związku z tym będę mu służył jakoś swoją radą.
Mhm. Filip, opowiedz coś. Jak się zaangażowałeś? Jak w ogóle złapałeś bakcyla? Czy to dziadek sprowokował cię do ruszenia w te miody, czy...
Mm, Tak, zdecydowanie tutaj dziadek, tak jak wspomniał, sam od najmłodszych lat e, zajmował się tutaj tak e, miodami pitnymi. I ja też, no im byłem starszy, tym coraz więcej tutaj przyjeżdżałem właśnie do dziadków, do firmy, do miodosytni. No i tak stopniowo po prostu, tak jak kula śnieżna, łapałem trochę doświadczenia, coraz bardziej się tym interesowałem i teraz faktycznie jestem dość mocno wdrożony tutaj w działalność firmy i staram się jakby rozwijać też firmę w takim kierunku na wiele rynków i tak jak wspomniał dziadek, w Polsce, za granicą, żeby jak, jakoś to dobrze prosperowało i się rozwijało.
A skąd pomysł na te kraftowe trunki, te alkohole? Poszliście w mocne wódki, w W, na, widzę nalewki. Zaczęliście od miodów pitnych, czyli od półtoraka, dwójniaka.
Zgadza się, tak. No od, od początków istnienia firmy, tak, tutaj miody pitne to była jakby nadrzędna koncepcja, którą, yy, która cały czas była realizowana po dziś dzień. Natomiast miody pitne są dość niszowym produktem, które po prostu mogą jakby nie mogą zapewnić takiej ciągłości, jeśli chodzi o rozwój firmy, dlatego postanowiliśmy wprowadzić też inne produkty.
Mhm.
Poza miodami pitnymi pierwszym takim jakby nowością było wprowadzenie win miodowych, czyli alkoholów trochę słabszych o zawartości dwunastu procent alkoholu, które jest właśnie połączeniem miodu pitnego z cydrem jabłkowym. Po wprowadzeniu tego produktu dość dobrze się przyjął na rynek i zarówno go sprzedawaliśmy właśnie na rynki azjatyckie, główne, głównie do Chin, ale jak i u nas tutaj miejscowo też się cieszył dużą popularnością. Tak jak zobaczyliśmy, że te produkty faktycznie mm, mają rację bytu, sprzedają się, wprowadzili, wprowadziliśmy tutaj już mocniejsze alkohole. Pierw, zanim przejdziemy do wódek, to jeszcze powiem o likierach, ponieważ najpierw nie, nie mamy niestety likierów tutaj.
Powiedz coś o tych wódkach. Mhm. Mamy tutaj.
I wprowadziliśmy najpierw likiery, które mają ponad trzydzieści procent alkoholu i to są likiery połączone z miodem pszczelim.
I to są różnosmakowe te likiery?
Zgadza się, mamy cztery warianty smakowe o smaku wiśni z miodem, kwiatu czarnego bzu z miodem, pigwy z miodem i śliwki z miodem. Te likiery są dość delikatne, ponieważ używamy no, bardzo dobrych składników, tak? Tutaj miód pszczeli właśnie z rejonu tutaj Warmii i Mazur. I
Wspieracie, czyli tym samym naszych tutaj lokalnych yy,
zgadza się, tak samo jak w naszych miodach pitnych ten miód tak pochodzi tutaj właśnie z Warmii i Mazur, a jak wiadomo tutaj właśnie na tym obszarze Natura dwa tysiące są bardzo dobre te pasieki, można tak powiedzieć, tak? I te plony są do...
najlepsze.
najlepsze, są dość obfite te plony i faktycznie ten miód ma bardzo wysoką jakość i to się później przekłada na finalny produkt. I postanowiliśmy to też jakoś wykorzystać do tych trunków mocniejszych, więc wprowadziliśmy najpierw te likiery, które również się dobrze przyjęły, cały czas są dostępne.
Mhm.
A od niedawna przyjęliśmy też koncepcję, żeby zrobić coś już może nie tyle skupionego na miodach, co po prostu na mocnych alkoholach i wprowadziliśmy wódki kraftowe i to jest nasz najnowszy produkt, tak jak tu Państwo widzą, mamy cztery warianty smakowe.
Pochwal się tymi wódkami.
No to tak jak wspomniałem, cztery warianty smakowe, wódka ziemniaczana, wódka żytnia i dwie wódki smakowe na bazie właśnie wódki żytniej. To jest, pierwsza to jest z płatkami róży, a druga z kwiatem czarnego bzu. No wódki są bardzo delikatne ze względu na to, że cały proces filtracji ona była wielokrotnie filtrowana.
Jest bardzo delikatna w smaku i można powiedzieć, że jest dość aksamitna. Można ją pić w temperaturze pokojowej. Tutaj nie trzeba, tak jak wielu producentów zaleca, schładzać tej wódki, ponieważ jest dość delikatna i nie potrzeba do tego żadnego innego napoju.
Schładzać. Mhm. Wtedy zabija się smak też, prawda?
Zgadza się, dlatego wielu też producentów wódek zaleca schładzać wódkę, bo tego alkoholu po prostu tak nie czuć.
Jeśli... Mhm.
A tam, tak jak mu wspomniałem, wódka jest dość delikatna i dawaliśmy na różne próby do światowej klasy sommelierów, którzy pracują w najlepszych restauracjach i w Polsce, i za granicą. I tutaj wszyscy jednogłośnie stwierdzili, że jest to naprawdę wódka wysokiej klasy.
Czy już wybiliście się z tym produktem na rynku?
Yy, czy się wybiliśmy? Tak jak wcześniej wspomniał dziadek, wódki zaczęliśmy również eksportować do Wielkiej Brytanii. To była wódka inna, ale też chcieliśmy wprowadzić jakby naszą własną markę i wprowadziliśmy właśnie wódkę nidzicką, która jakby nawiązuje tutaj do miejsca, gdzie to wszystko się zaczęło, gdzie to wszystko jakby kontynu- się kontynuuje. I to, co widać właśnie na etykiecie, to co jest właśnie takim, można powiedzieć, najbardziej miejscem kojarzonym właśnie z Nidzicą, jest wygrawerowany zamek w Nidzicy.
Tak jest. Tu, gdzie się obecnie znajdujemy.
Zgadza się. Zgadza się.
Czy zwykły przechodzień, który chciałby kupić te wasze trunki, mógłby też zobaczyć, nie wiem, jak one powstają, czy jest szansa na, na zobaczenie takiej może linii produkcyjnej, to nie, bo wiem, że nie, bo to jest owiane tajemnicą, ale na przykład, nie wiem, zdegustować zanim kupi ten produkt, czy, czy zobaczyć, jak to wygląda, tak?
Mhm. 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 Tak, jak najbardziej. Od pewnego czasu też wyszliśmy, wyszliśmy z koncepcją, gdzie chętnie zapraszamy do siebie, do firmy grupy turystów, tak, czy osoby zainteresowane po prostu produkcją tutaj głównie miodów, tak, bo to jest trochę bardziej skomplikowany proces niż te alkohole mocne. I chętnie właśnie gościmy, pokazujemy, jak te miody leżakują, jak odróżnić dobry miód od miodu słabego, czym różnią się na przykład półtoraki od dwójniaków.
No a właśnie, a czym odróżnić te miody?
Przede wszystkim w smaku.
Mhm.
No tutaj nawet jeśli chodzi o półtoraki, to są miody najsłodsze, ponieważ do półtoraka zostało zużyte więcej miodu pszczelego niż do dwójniaka.
Słodsze są, czy...
No i to wynika z proporcji, że półtorak to jest jedna porcja miodu do pół porcji wody.
To są tak te zwane te brzeczki, tak?
Zgadza się. A w dwójniaku ta proporcja wynosi jeden do jednego. W każdym kolejnym miodzie ta proporcja po prostu jest inna.
Mhm.
Tak? W trójniaku to będzie jeden do dwóch. No i proporcjonalnie będziemy schodzić w dół, te miody będą coraz um, słabsze, będą zawierały coraz, znaczy słabsze mam tu na myśli jakby moc miodu pszczelego, nie zawartość alkoholu.
Mhm. Konsystencja miodu, tak?
Zgadza się, dokładnie. No i tak jak wspomniałem, chętnie właśnie gościmy, do, zapraszamy do nas turystów, którzy są zainteresowani. Często właśnie gościmy grupy zorganizowane w sezonie wiosenno-letnim, więc jeśli ktokolwiek byłby zainteresowany, to chętnie kogoś zawsze przyjmiemy i pokażemy, czym to się je.
Super. A powiedz mi jeszcze, jak kształtuje się cena takiej butelki y, wódki mocniejszej w ogóle?
Mhm. Mhm. Mhm.
Generalnie jak, jak to się ma cenowo do, do produktu?
Mhm.
Jeśli chodzi tutaj o wódki, są to wódki rzemieślnicze i też do wódek używamy spirytusu bardzo wysokiej jakości. Cały proces jest wydłużony przez to właśnie tę mm, ilość filtrowań, które przechodzi ta wódka. Wódka jest też produkowana w limitowanych ilościach. To nie jest, to nie jest jakby wódka, która będzie dostępna wszędzie.
Taśmowo tak.
Zgadza się, to jest właśnie wódka rzemieślnicza, która też musi być w określonej ilości, żeby po prostu to nie była tak, kolokwialnie mówiąc, masówka.
Czyli zapraszamy do kupna tej wódki jak najszybciej, bo za chwilę może jej zabraknąć na rynku.
<laughs> Oczywi- oczywiście, zgadza się. Jeśli chodzi jeszcze też o właśnie, wracając do tych degustacji, teraz też planujemy u nas w Nidzicy otworzyć salę degustacyjną przygotowaną pod różnego rodzaju właśnie bankiety, którym takim motywem przewodnim będą właśnie nasze alkohole.
Pięknie.
Tak, właśnie cały czas trwają nad tym prace i wierzymy, że w tym zbliżającym się sezonie wiosenno-letnim to miejsce już będzie gotowe.
I rozumiem, że Ty jesteś czołem tego miejsca.
Yy, czy jestem czołem? Może. Może.